Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa. E, dzisiaj sobie znów pootwieramy skrzynki od pięciu dyszek do koski. Jak to co odcinek możecie mnie wygrywać skiny. Dzisiaj dwie M P dziewięć do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby je wygrać. Łapka w górę, sobie komentarz. Dodatkowo fajnie, bo z moim kodem możecie wbijać do kilku konkursów. W tym dwa na kosę, niedługo tych konkursów będzie jeszcze więcej, więc co do ładowania za minimum dziesięć ziko wbijacie do każdego z nich, więc naprawdę tutaj można sporo skiniochów e, zgarnąć. Dodatkowo z moim kodem macie tutaj dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. Skiny za doładowanie, nowa rzecz, która też jest bardzo, bardzo, bardzo fajna. Daily case'y przede wszystkim, więc polecam sobie też je otwierać codziennie. No i widzowie, zapraszam was też na inne moje odcinki z C S G O Skinsa, bo co odcinek możecie u mnie wygrywać skiny, więc myślę, że warto, warto próbować, czemu by nie. A my dzisiaj co? pięć dych do Kosuni. Co, lecimy? Taka bitwa, w sumie cztery skrzynki, cztery osoby, w sumie czemu nie? Wygląda to całkiem, całkiem dobrze, więc spróbujmy, czy też będzie całkiem, całkiem dobrze wypadać. Dobra, sprawdźmy to. Pyk, dajmy sobie tu użytkowników i próbujmy naszego farta. Próbujmy naszego farta. M P dziewięć tutaj, fajne jest to M P dziewięć, ogólnie bardzo ładny skinek. Dla bota Alexa póki co tutaj wypada najlepiej. Dobra, zobaczmy jak będzie dalej, okej. No nie jest najgorzej, mam szansę to wygrać. Tutaj pan Baker z nami zaczyna wygrywać. Uj, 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 chyba zaczyna nas... O nie, gałęźnica dla bota Alexa. No i ostatnia skrzynka, no dawaj, dawaj, dawaj. Ej, ta bitwa wydaje się całkiem, całkiem dobra. Mamy to? Nie, nie mamy tego. O kurwa, ładnie to wygrał. Ładna wygrana w ogóle. Dobra, wiecie co? Zróbmy taką samą bitwę jeszcze raz, bo powiem wam, że ta bitwa... Widzę potencjał. Widzę w tej bitwie potencjał, więc w sumie czemu by ją nie zrobić jeszcze raz? Jeżeli, no, jest widoczny tak potencjał, no to kurczę, widzowie. No czemu nie? Czemu nie? Dajmy sobie tutaj trzy bociki, będziemy czekać na graczy i lecimy. Pamiętajcie, widzowie, żeby mieć tradinga na swoim YouTubie, żeby u mnie wygrywać skiny. Pamiętajcie pilnie o tym, bo bez tradinacza, no, skina niestety nie wygracie, więc no, jednak warto, warto go mieć, tak? Zawsze to jest coś, zawsze to jest coś, okej. Nie jest najgorzej, nie jest tutaj najgorzej. No, no, musimy teraz nadrobić tej ostatniej skrzynce. Dawaj, musimy coś, coś tutaj dać. No nie, nie dało. Dobra, zmieniamy bitwę. O, nie, prawie, ej, złotóweczka. Ej, szkoda tej bitwy, szkoda tej bitwy, ale dobra, no cóż. Lecimy, lecimy z czymś innym. Dobra, lecimy z czymś innym. Spróbujmy jakoś inaczej. Jakby tak dorzucić trochę więcej takich skrzynek. W sumie, czemu nie? To nie jest takie głupie. Pyk, pyk. I coś droższego. I coś takiego. W sumie to jeszcze jedną taką. Dobra, spróbujmy. Ty, to jest dwanaście skrzynek, cztery osoby. No niech się kręci, no niech się kręci, tak mogę powiedzieć. No widzowie, no niech się kręci ta maszyna. I miejmy nadzieję, że dla nas będzie się kręcić. E, fajnie by było, fajnie by było. Zobaczmy, dwanaście skrzyneczek, no to jest dużo, to jest dużo, nie oszukujmy się. To troszkę jest, to troszkę jest. I fajnie jakby z tej troszkę z ilości skrzyneczek też nam coś fajnego tutaj wleciało, tak? Nie byłbym smutny, przede wszystkim smutny bym nie był, gdyby dropiło. E, I tak samo smutny bym nie był, gdyby dla mojego widza z moim kodem też e, dropiło oczywiście, to też smutny bym nie był. Więc dobra, lecimy z tym.
E, póki co jest tak o, jest tak o, jesteśmy blisko. Te ostatnie skrzynki, znaczy te trzy po prostu, co są, oj, obrzydliwe, obrzydliwe drop. E, trzy ostatnie tam skrzynki dalsze, te droższe, one będą fajne. Kurczę, jak pan dla pana pszczoło, pszczoła dropi, wbił do nas tutaj do bocików do mnie i co, co, co chce nas ograć. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to jego podejście w stosunku do mnie. Ale dobra, teraz po tej skrzynce będą skrzynki, które faktycznie tutaj mogą pomieszać i na nich będziemy bazować. Dobra, zaczynamy. Dobra, pyk, pierwsza. No, nikomu nic konkretnego. Chociaż nie, no, to autokampa nie najgorzej, trzy drop. Kolejna skrzynka, no też nie najgorszy drop. No i ostatni roll. No, czyżby? Zobaczmy, zobaczmy. Czy odku... Co to za U S P? Ten nowy? Czy nas coś odkuje? Czy nas coś odkuje? Zobaczmy. Blisko. Kurwa, ale close bitwa, powiem wam. Szkoda jej. Wszyscy byliśmy close. Naprawdę bardzo close. Wiecie co? Aż ja ją powtórzę. Ja ją powtórzę, bo to jest mocna bitwa. Dużo skrzynek i powiem wam, że nawet fajna. Nawet jest fajna. No spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy. O, znowu ten sam użytkownik bił. Poczuł krew. Poczuł krew po tej bitwie. Więc dobra. No teraz nie może, tak? Teraz my musimy się tutaj wyrównać. Teraz musimy mu pokazać dominację tak zwaną genetyczną. Oczywiście z naszej strony. Oczywiście z naszej strony. No super by ją było pokazać, tak? Ja bym chciał i mam nadzieję, że pokażę oczywiście tutaj dominację naszemu użytkownikowi. Dobra, Say Cheese tu poleciało. Let's go, let's go. Ok, high hit to jest bardzo dobry drop, to jest bardzo dobry drop. Bardzo spoko, podoba mi się to, podoba mi się to. Więcej, więcej takich dropików. O, tam też u high hit widzę i samu, to mi się już nie podoba. Ale lecimy dalej, lecimy z tym dalej. Nie pierdzielimy się. A was widzowie jeszcze raz przypomnę o tym, że na innych odcinkach z C S G O też u mnie możecie wygrywać skiny, więc zapraszam, zapraszam. Kodzik ELzard, kodzik ELzard, wiadomo. Let's go. No i sam nas wyprzedził. Ale dobra, zaraz będą trzy skrzynki, które będą decydować. Ja tutaj mam, mam nadzieję, że ja tutaj pokażę, tak? Pokażę tą dominację. I że tutaj tak to nie będzie wyglądać, że to oczywiście ja będę tutaj dominował. Jest dobrze, wychodzimy na prowadzenie. Lecimy z tym dalej. No, jest dobrze, jest dobrze. Złotówka przewagi, no dawaj, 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 dawaj. Czyżby, czyżby. Dalej prowadzimy, dalej prowadzimy i już trochę więcej, jeszcze trochę więcej, więc lecimy z kolejną bitwą chyba, co? Tak, lecimy. Widzowie, sto dwadzieścia sześć złotych, lecimy z grubą bitwą. Dajmy sobie może jakąś jedną skrzynkę po prostu. Jakąś taką skrzynkę o wszystko. sto dwadzieścia sześć złotych, idealnie, idealnie biścik, trzy osoby. Kosa or not, kosa or not, że tak powiem, z pięciu dyszek. No byłoby miło, tak? Byłoby miło ją dostać. No nie byłbym smutny, tak? Widzę, nie byłbym smutny. Sprawdźmy, sprawdźmy więc. Oj, kill confirmed. I jeszcze bot i samo na koniec zdobywa kostkę. No zdobył kostkę, no cóż widzowie. To było tyle. Strzelcie pilnie subika na kanale. Trzymajcie się. Cześć, cześć.